Na liściach cukinii pojawił się biały nalot. To może być oznaka groźnej choroby, mączniaka. Ale uwaga, nie wszystko co białe to od razu zagrożenie. Dziś wyjaśniam, jak rozpoznać, z czym naprawdę mamy do czynienia. I pokażę niezawodny roślinny oprysk, który wspiera zdrowy rozwój cukinii, bez użycia chemii. Mączniak może występować w dwóch formach, prawdziwej i rzekomej. Choć objawy są podobne, leczenie każdej z nich wygląda inaczej. Mączniak prawdziwy pojawia się najczęściej w gorące, suche dni. Na liściach zauważysz mączysty, kredowo-biały nalot po obu stronach blaszki liściowej. To znak, że zarodniki grzyba z rodzaju Erysiphales zaczęły infekować Twoje rośliny. Z kolei mączniak rzekomy atakuje, gdy panuje wysoka wilgotność i umiarkowane temperatury od piętnastu do dwudziestu stopni. Nalot jest brunatno-fioletowy i rozwija się na spodniej stronie liści. Sprawcą jest organizm grzybopodobny Pseudoperonospora cubensis. Rozpoznanie, z którym mączniakiem mamy do czynienia, jest kluczowe. Dlaczego? Bo zły oprysk nie tylko nie pomoże, ale może jeszcze pogorszyć stan rośliny. Czasem biały nalot wcale nie jest infekcją. Niektóre odmiany cukinii mają naturalne, srebrzyste wzory na liściach. To normalne. Nie rozprzestrzeniają się, nie zmieniają koloru. Podobny efekt może też dać osad z twardej wody, opryski z wapniem, krystalizacja siarki na słońcu, a nawet obecność przędziorków i wełnowców. Dlatego przed sięgnięciem po środki ochronne dokładnie obejrzyj liście. Czas przejść do najważniejszego. Jak skutecznie i naturalnie zwalczyć mączniaka na cukinii. Rozwiązaniem jest skrzyp polny. To roślina, która od wieków wykorzystywana jest w naturalnej ochronie ogrodu. Zawiera krzemionkę, flawonoidy i związki, które wzmacniają liście oraz działają grzybobójczo. Potrzebujesz kilogram świeżego skrzypu lub sto pięćdziesiąt gram suszonego, dziesięć litrów wody.
Zalej skrzyp wodą i pozostaw na dwadzieścia cztery godziny do maceracji. Następnie zagotuj i gotuj przez około trzydzieści minut na małym ogniu. Po przestudzeniu i przefiltrowaniu rozcieńcz w proporcji jeden do pięciu tuż przed użyciem. Oprysk wykonuj rano przy suchej, bezwietrznej pogodzie. Dokładnie spryskaj górną i dolną stronę liści. W upalne, suche dni wystarczy oprysk co dwa tygodnie, ale w okresach dużej wilgotności spryskuj co siedem dni. Jeśli infekcja jest silna, możesz wspomóc działanie skrzypu opryskiem na bazie mleka. Wymieszaj mleko krowie z wodą w proporcji jeden do dziewięciu i spryskuj liście co kilka dni. Link do filmu, w którym przygotowuję taki oprysk, zamieszczam w opisie filmu. Taki oprysk tworzy białkową barierę ochronną i wspiera naturalne mikroorganizmy na powierzchni liści. Pamiętaj, szybka reakcja, regularność i dobra obserwacja to klucz do zdrowych, silnych roślin. Cukinia potrafi odwdzięczyć się obfitymi plonami, jeśli tylko odpowiednio o nią zadbasz.